W tajemniczych głębinach morskich czekał świat, w którym aż roiło się od ryb, skorupiaków, ślimaków i ośmiornic, które przyciągała piękna i barwna rafa koralowa. Życie wszelkich stworzeń płynęło tam spokojnie, a zwierzęta żyły w zgodzie i harmonii z mieszkającymi tam syrenami. Dbały one o chore i zagubione stworzenia. Zbierały muszle i piękne perły. W bezkresnych wodach syreny czuły się wolne. Potrafiły pływać z wielką gracją, co wyglądało niczym niesamowity wodny taniec. Jednak pewnego dnia rajska wyspa syren znikła, a one same odeszły. Popłynęły w różne strony świata w poszukiwaniu nowego domu. Rozstanie nie było łatwe dla żadnej z nich.